Witam wszystkich, siemaneczko, z tej strony Xoxo, przed wami kolejny odcinek ze Star Stable Online z aktualizacji środowej. Trochę spóźnionej, co prawda, ale jest. <laughs> Także dzisiaj dostaliśmy aktualizację z wyścigiem plażowym. Trafił na stałe na plażę Fortu Pinta i oprócz tego jest ułatwienie z ranchem Starshine. Jest częściej pojawiają nam się te złota, z tego co zauważyłam. Jest też ankieta, co myślimy o tym obozie. To jest fajne, możemy jakby, co może poznać naszą opinię, co myślimy. I za tydzień wraca Guillermo Gadea z kolejnym wyścigiem koni Jorviku. Kolejnym, już ostatnio to mówiłam, wypowiadałam się na ten temat, ale no nieważne. Także dobra, lecimy sobie z tym wyścigiem. A więc Tyson. Życie na fali, żarty sobie robię, ja nie surfuję, ale uwielbiam tę plażę i zachęcam cię do wypróbowania tego niesamowitego wyścigu. Po wszystkim na pewno będziesz potrzebować ręcznika. Okej, ogólnie przepraszam was, że tak późno wrzucam tą aktualizację, ale ona jest tak w ogóle nieznacząca, że chyba nikt mi tego nie będzie miał za złe. I ogólnie to, co ja myślę na ten temat, to jest mi trochę <laughs> się boję, że no bo skoro ten wyścig zawsze dochodził z tym eventem plażowym i on był na koniec jakby tego eventu, na koniec zadań, a teraz go dostajemy na stałe, to trochę się boję, że to jest kolejny event, który zostanie usunięty. Jeśli ktoś coś wie, to koniecznie mi dajcie znać. Chyba że już go nie ma, w ogóle już jest usunięte, a ja nawet nie wiem o tym, jakoś mnie ominęło to. Ale szkoda, no bo kolejne wydarzenie, które by było usunięte, to już praktycznie, kurczę, no naprawdę. No wiadomo, że zadania były co roku te same, ale jednak był, tak? Ojej, dobra. <laughs> I też jest pokazane, co przyjdzie w następnych aktualizacjach, właśnie ten konie Jorviku. Potem Mustangi, fajnie. I jakieś zadania z Alex, jakiś wyścig skokowy, kolejny wyścig w Mistfall i fabuła na koniec, także fabuła na plus zdecydowanie. Hej, twój koń jest cały w piasku, na plaży został jeszcze jakiś? Ha, mam nadzieję, że niedługo znów się zobaczymy. No i zobaczymy, ile PD. No chociaż tyle, że sporo PD, więc konia się będzie naprawdę szybko trenować. I wezmę jeszcze raz ten wyścig, żeby po prostu nie trwało jakieś, wiecie, 3 minuty ta aktualizacja. No ale niestety tyle trwa, jest strasznie dużo właśnie zapchaj dziur aktualizacji. Tak samo no w sierpniu 2 na 3 tak naprawdę to są wyścigi. Więc słabo, po prostu <laughs> słabo. Kurczę, jestem ciekawa, o co chodzi z Alex, bo tam teraz tego nie mam, ale czytałam i tam było coś przedstawione.
Coś tam w mieście Jorvik chyba, albo źle pamiętam. Sama nie wiem. No ale może będzie to coś fajnego, to będzie przed aktualizacją, może jakieś, no to są w końcu jakieś zadania, tak? No ale jednak najbardziej czekam na fabułę i na Mustangi. Mam hajs w ogóle? Tak, a no tak, były podwójne Starcoinsy i doładowałam, więc sobie kupimy, wiadomo. <laughs> Jeszcze nie wiem, na pewno kupię jednego tutaj i jednego na tym drugim koncie, bo tam też doładowałam, więc dwa będą, o ile będą mi się podobały. Ale no jednego to na pewno kupimy. <laughs> Dobra. No i koniec, minuta trwa tak naprawdę ta aktualizacja. No i tyle, no. Tutaj już nic nie ma właśnie na tym ranczu starszym. Ja tu nie mam tego kurczaka. Mam na tamtym koncie, już więcej nie chcę. Tak samo wymieniłam sobie ten strój, który mi się tak bardzo podoba. I więcej nie potrzebuję. No i cóż, z tej aktualizacji to będzie tyle. Dajcie znać, jeśli coś wiecie o tym evencie plażowym i dajcie znać, co myślicie o tym właśnie, że ten wyścig jest tutaj na stałe. A jeśli Wam się podobało, to zostawcie koniecznie łapeczkę w górę i subskrypcję. A ja Wam bardzo, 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 bardzo dziękuję za oglądanie i do następnego.